Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj przepyszne domowe ptasie mleczko z karmelowym nadzieniem. Zaczynamy od przygotowania nadzienia. Potrzebne będzie około sto gramów cukierków krówek. Krówki należy drobno pokroić. Następnie przygotowujemy żelatynę. Do szklanego naczynia wsypujemy trzy pełne łyżki żelatyny. Do żelatyny wlewamy wrzącą wodę, około trzy czwarte szklanki. Żelatynę z wodą mieszamy i odstawiamy do wystudzenia. W tym czasie pokrojone cukierki przesypujemy do garnka. Wlewamy około trzech łyżek mleka. Mieszamy i całość podgrzewamy na średnim ogniu do rozpuszczenia krówek. Zamiennie zamiast cukierków może być gotowa masa kajmakowa z puszki. Jeśli użyjemy gotowej masy, nie ma potrzeby dodawania mleka. W kolejnym etapie filmu pokażę, jak to zrobić. Gdy masa będzie już jednolita i zacznie się gotować, wyłączamy kuchenkę. Wlewamy odrobinę rozpuszczonej żelatyny, mniej więcej jedną półtorej łyżki. Po dodaniu żelatyny masy już nie gotujemy. Dokładnie mieszamy i zostawiamy do wystudzenia. Nadzienie do deseru jest gotowe. Następny krok to przygotowanie formy do deseru. Na dnie formy do ciasta wyłożonej papierem do pieczenia układamy herbatniki. Forma musi być wcześniej przygotowana, ponieważ w dalszym etapie należy działać bardzo szybko. Gdy żelatyna już wystygnie, przygotowujemy piankę. Do wysokiego, dużego naczynia wlewamy pięćset mililitrów zimnego, zagęszczonego mleka. Mleko powinno być dobrze schłodzone. Do mleka dodajemy cztery pięć łyżek cukru pudru. Cukier oczywiście dodajemy według własnych upodobań. I zimne mleko ubijamy mikserem przez około dwie trzy minuty. Do momentu, aż potroi swoją objętość i stanie się gęste.
Pianka dosyć szybko gęstnieje. Gdy pianka stanie się gęsta i puszysta, dodajemy esencję lub aromat waniliowy i razem miksujemy. Następnie stopniowo wlewamy wystudzoną, ale jeszcze płynną żelatynę. Odrobinę rozpuszczonej żelatyny, jedną, dwie łyżki, zostawiamy do polewy kajmakowej. Całość ubijamy do połączenia składników i powstania jednolitej pianki. Szybko mieszamy jeszcze łopatką. Połowę gotowej pianki bardzo szybko wykładamy do przygotowanej formy i szybko rozprowadzamy. Na masę wylewamy masę krówkową, najlepiej nierównomiernie. Szybko wykładamy pozostałą piankę i wyrównujemy powierzchnię. Gdyby jednak masa za szybko stężała, można ją jeszcze ubić na nowo. Trwa to jednak już trochę dłużej. Następnie piankę przykrywamy drugą warstwą herbatników. I również należy zrobić to szybko.
A teraz polewa na wierzch deseru. Do tego samego garnka kładziemy około pół puszki masy krówkowej. Podgrzewamy i mieszamy do uzyskania jednolitej masy. Do gładkiej już masy wlewamy około jednej, ewentualnie półtorej łyżki rozpuszczonej żelatyny i mieszamy do połączenia składników. Niestety ta czynność się u mnie nie nagrała. W taki właśnie sposób może być również przygotowane nadzienie do ptasiego mleczka. Trzeba wówczas wykorzystać całą puszkę masy krówkowej z dodatkiem niedużej ilości rozpuszczonej w wodzie żelatyny. Wystarczy około dwóch do trzech łyżek. Masą kajmakową pokrywamy herbatniki i dokładnie rozprowadzamy po całej powierzchni. Gotowy deser wstawiamy do lodówki, najlepiej na całą noc, aby herbatniki zmiękły. A gdy ptasie mleczko całkowicie stężeje, można kroić na kawałki. Pianka jest bardzo smaczna i delikatna. Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!